Widzowie, w poprzednim odcinku ta oto osoba uchwycona na tym zdjęciu robiła bardzo dziwne rzeczy. Na przykład ukradła nam przedmioty z domu i porozkładała je w jakimś lesie. Wysyłała filmy, na których nas uchwyciła i ogólnie nazwaliśmy tego kogoś prześladowcą, dlatego że... Co ty masz na ręce?
Za wami, za wami!
Co jest?
Tu jest on! Goń go! Goń go!
Ej, czekaj!
Goń go!
Rozpłynął się. Nie ma go nigdzie, no. Chyba chce nas zastraszyć.
To nie jest w ogóle śmieszne, stary, jak chodziliśmy ostatnio w tym lesie i ten filmiki i tak dalej. I jeszcze skończyło się to, widzowie, tak, że gość wysłał finalnie nam zdjęcie, że jest u nas w domu.
No. Dokładnie. I ukradł moje klucze, przez co nie mogliśmy wejść na chatę. Cały czas nie było żadnego dostępu do monitoringu, co nie?
A. To prawda, no.
I odblokowało się tylko i wyłącznie 5 minut nagrania z monitoringu teraz.
Co? Czekaj, bo może jesteśmy pod domem, dlatego jakoś się to połączyło bliżej.
Jak dla mnie on nam po prostu przejął nasz system i udostępnia nam tylko to, co chce, żebyśmy zobaczyli.
Stary, ja myślę, że on nam rozwalił całą chatę. Taki nieoczywisty człowiek. No patrzcie, jak to wygląda, nie? Stary, po naszej chacie.
No.
Poza tym, że stoi, środek jest cały splądrowany.
Dobra, zacznijmy. Jest 16:53. Nagrania są sprzed 30 minut, czyli 5 minut po tym, jak wyjechaliśmy.
Czyli cały czas się coś dzieje?
Dobra, uwaga, patrz. Chodzi po naszym salonie i ma wielką czarną siatkę.
Siata?
Wywala... Okej, wywalił nam fotel. O nie, kradnie nasze paczki, stary!
Tylko nie to! Stary, no kurna, te paczki, te małpy, wszyscy tych paczek się czepiają.
Tak, wszyscy teraz dotykają nasze paczki, a mamy tam masę sprzętu drogiego i tego nie powinno się dotykać ogólnie.
No.
Teraz wywalił jeszcze krzesło.
Stary, wszyscy wywalają krzesła ogólnie.
Ej, co on ma? Czemu ma foty Tsquadu?
O jak to?
O nie, podarł ją!
O jak to?
Dobra, on chce nas zdecydowanie przestraszyć tym.
No kurna, no!
Chce pokazać nam, stary, że może zrobić co chce, panoszy się po naszej chacie. A teraz, ej, zobacz, to jest ten moment, jak wysłał nam fotkę pół godziny temu.
Patrz, faktycznie! O kurna.
No to jest mega porąbana akcja i tak, musimy wejść teraz na chatę.
I to wszystko? Przecież on tam jest, stary, na 100%.
Stary, nie, bo wyszedł potem i już nie ma żadnego monitoringu, już nic się nie dzieje.
Sprawdzę, czy mamy dowody, stary.
Mamy dowody, wszystkie.
Patrzcie na to, cały czas tym chodzę z tym, patrz, to zdjęcie, stary.
No.
Dawaj resztę zdjęć też jako dowody.
Dobra, ja na szczęście mam klucze, więc możemy teraz zobaczyć zniszczenie na chacie i co się stało. Dawaj.
Let's go.
Dobra, więc zobaczmy teraz. Co jest? Otwieraj. Zamknięta?
A, ty masz klucze.
Na szczęście udało nam się odzyskać klucze, tak więc teraz, dobra, klucz.
W niełatwy sposób, w niełatwy sposób.
Ogólnie, jeżeli nie chcecie przegapić odcinków, to zostawcie łapkę i subskrybujcie kanał czerwonym przyciskiem.
Milion, milion, milion.
Milion, dokładnie niedługo. Ścigamy się z Wiktorem. Czy on będzie miał pierwszy 100 tysięcy, czy ja pierwszy milion? Mu brakuje 40 tysięcy subów, mi aż 80 tysięcy subów, stary.
Widzowie, you know what to do. A my tam, stary, otwieraj te drzwi.
Subskrybować mnie. Dobra, już. Okej, udało się i... Halo, jest tu kto?
Hop, hop.
To nie skacze ten z policji!
Ale my jesteśmy z policji.
Nie, my jesteśmy z T-Force, stary.
T-Force go! Wejdźmy naturalnie.
Nic się nie dzieje, widzowie. Na pewno już nikogo nie ma w tym domu.
Yo!
O!
Yo! Prawie wyrwałem drzwi. Czy ty to widzisz?
Czy to jest ta lalka, którą ty znalazłeś w domu szczura?
Stary, nie było tego na monitoringu.
Nie było, nie niósł jej, ani nic z nią nie robił. Dobra, czy powinniśmy tam podejść? Czy myślisz, że ona żyje?
Nie no, stary, to jest tylko lalka. Chociaż w sumie tylko lalka, nie?
Czekaj, stary, na spokojnie to zróbmy. Na spokojnie.
Co ty chcesz zrobić? O!
O, stary! I to się nazywa T-Force!
T-Force! Czemu właściwie T-Force? Przecież był Tsquad. Dobra, mniejsza o to.
Teraz.
Patrz, ona jest niegroźna. Ktoś to zawiesił. On to zawiesił, żeby nas przestraszyć, stary.
Ale stary, kiedy on to zawieszał, jak tego nie ma na monitoringu w ogóle?
Czekaj, czy ona czasem na twoim odcinku nie przemieszczała się z miejsca na miejsce sama?
Ale to coś musi być z nią nie tak. To ona może w ogóle nie jest powiązana z tym gościem. Ej, stary, nie rób jej tak.
Czemu?
No nie, po prostu jej tak nie rób. Odłóżmy ją w bezpieczne miejsce i kontynuujmy sprawę.
Stary, zamknijmy ją gdzieś, chodź.
Po co ją... Sam się zamknij. Odłóżmy ją w normalne miejsce.
Stary, skądś się nie wydostanie, dawaj tutaj. Pakuj ją, pakuj ją tu.
Nie, nie, no odsuń się. Nie, nie pakujemy jej tam, stary.
No dawaj.
Nie, nie, stary, nie, odsuń się. Ja ją, stary, sam odłożę.
Co on robi? Wiktor! Weź nie troluj, no jesteś po stronie prześladowcy?
Stary, rób swoją sprawę. Wszystko okej? Dobra.
Kurna, on myśli w takim momencie, że to jest czas na żarty. W momencie, gdy mamy prześladowcę...
To nie jest czas na żarty. Po co mamy ją tak traktować? Weźmy się za sprawę, stary.
Dobra, zobacz na ogrodzie, czy nie chodzi prześladowca, ja się zajmę górą, okej?
Let's go!
Dobra, widzowie. On się tym zajmie, ja teraz...
Panie prześladowco!
Tak, żeby Wiktor nie zauważył tego, że ja go tutaj chowam. I zarąbiście, nikt tego tu nie znajdzie i na pewno jeżeli sam się rusza, to się nie wydostanie, prawda? Nice. O, widziałem to! Dawaj, jeszcze raz pod kamerę.
Idealnie zrobić?
Uuu, widzieliście to, widzowie? Ostatnio z Wiktorem ciągle na deseczkach sobie jeździmy. W każdym razie, czyli nie znalazłeś żadnych dowodów.
Nie ma go tu. Znaczy, szukałem tylko pod deską, stary, i pod deską jego nie ma, nie? Ale nie, raczej nie ma tu żadnych śladów, mordo, no.
Dobra. Ale czekaj, w ogóle musimy zobaczyć, jakie nam ukradł rzeczy, stary. Co jest? Co ci?
Nie wiem, stary, mam jakieś migreny ostatnio, ale nie, nieważne, szukajmy go dalej.
No i trzeba ogólnie przede wszystkim naprawić tutaj wszystko, co on porozwalał.
Jak się ma?
Wszystko.
Wszystko?
Ej, co jest?
Co?
Co się dzieje? Wiktor, czy ty... Nie, go tu nie było, co nie? Go, Igor?
Nie było go, nie było go.
Stary, co ci odwala? Jakby możemy się zająć w końcu tą sprawą? Stary, wbił gość na chatę, rozwalał nam meble i tak dalej. On tu może cały czas gdzieś być.
Wiktor, nie o to chodzi.
Może zostawił jakąś broń. A o co ci chodzi?
Ja wysłałem cię na dwór, dlatego że schowałem go do kanapy.
Dobra, dobra, nie? Możemy się zająć sprawą?
Okej, ale...
Dobra, no kurna, bądźmy poważni, chociaż przez chwilę. Wiesz, co nam pomoże w śledztwie?
Co?
Jeszcze jedna głowa. Co? Trzy głowy to nie dwie.
No to jest nas trzech.
No, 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 no.
Co jest?
Bierzemy Igora 2. Igor 2 idzie z nami.
Czemu ją nazywasz Igor 2? Czemu nazywasz ją jak swój brat?
Stary, jak nasz brat po pierwsze, a po drugie coś ci się nie podoba w tym imieniu. Ty masz coś tego imienia?
Tak.
Co?
Że jest moje.
No, dlatego się nazywa Igor 2.
No właśnie.
Dobra, Igor 2, co robimy? Jakie by ślady? Bo stary, ziomek był na chacie cały czas, nie? On może wszystko widział, nie? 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 On wszystko widział.
Ej, jeżeli Wiktor nie żartuje, to ta lalka chyba przejęła nad nim kontrolę.
Ja tu jestem i wcale nie przyjąłem nad mną kontroli, tylko sam ją podniosłem, a nie ona mnie podniosła.
To czemu, stary, nie chcesz... Jeżeli nie przejęła, to stary, odstaw ją teraz i ją kopnij.
Stary, nie będziemy się kłócić.
Kopnij tą lalkę, stary.
Mordo, szukamy dowodów, tak? Chodźcie.
Widzisz?
Chodź. Ej, chłopaki, Igor 2 mówi, że w garażu jest pierwszy dom.
Co? Dobra, idź, idź, stary, idź szukaj, pokaż nam ten dowód.
Ale w garażu jest pierwszy, dobra, idę.
Tak, tak.
Czy to nie jest dla ciebie bardzo, bardzo dziwne, co się dzieje?
Mega, mega to jest dziwne. Nie wiem, czemu on się w ogóle tak zachowuje, wiesz?
Stary.
Nie wiem, to jest mega, nie wiem. Po prostu musimy chyba iść dalej w to, co? I zobaczymy, co się dalej będzie działo.
No.
Ale ewentualnie tę lalkę trzeba gdzieś Spalić czy coś.
W sensie mnie... Nie wiem, co z tym zrobić, stary. Dlatego, że to jest pewne, że ta lalka ma jakieś dziwne właściwości, które działają z jakiegoś powodu tylko na Wiktorze.
Tylko na Wiktora, no. Czy on coś zjadł może tam? Różdżką się bawił, pamiętasz tę różdżkę, jak nią sterował? Wtedy ta lalka już nim kierowała.
Tak. A może, wiesz, ja ją kopnąłem, więc jakby wiesz, no.
Ciebie nie lubi, a go lubi, tak.
Mnie nie lubi, a Wiktor ją podniósł, jakby zajął się nią.
Ale czy on to zrobił dlatego, że, wiesz, z dobroci, czy ona już nim sterowała?
Nie wiadomo tak naprawdę.
Dobra, lecimy dalej, co?
Zobaczmy, co oni tam robią. Nie możemy ich zostawić samych na pewno w garażu.
Tak, idziemy to sprawdzić.
Wiktor! Co on robi? Wiktor, co ty robisz?
Szukam dowodów. A co? W sensie Igor 2 powiedział, że tu będą jakieś dowody?
On nie mówi.
Nie wiem co... Mówię, nie? W sensie, no dobra, nieistotny. Tak, nie? W sensie, nieistotne. W sensie, no, nie ma tu dowodów. Nie ma tu dowodów.
Tutaj, co tutaj jest? O, jak fajnie jest teraz w tej klasie swoją drogą. Nice. Czemu ktoś napisał brzydkie słowo? A nie, język polski.
To prawda.
Myślałem, że to brzydko.
Co? Stary, Igor 2 mówi, że na górze mogą być jakieś dowody.
Albo mam...
Serio, chodźcie. I będzie fajnie.
Ej, zdawało mi się, że ta lalka się sama poruszyła. Albo Wiktor już nią rusza jak taką pacynką swoją. Nie mam pojęcia. Ty zobacz! Zostawił ją!
Zostawił, no, no.
Dobra, gadaj! Gadaj! Nie no, co ja robię? Czemu ja się daję w ogóle zabrać w to szaleństwo? To jest zwykła lalka. Patrz, nie rusza się, możesz zrobić co chce. Nic się z nią nie dzieje. Wywalmy ją. Wywalmy ją stąd po prostu. Tylko czemu Wiktor ją zostawił? No i gitara.
Niech to leży.
Dobra, Wiktor!
Igor 2 znalazł ślad, serio!
Dobra, Wiktor, co jest?
Stary, Igor 2 znalazł ślad.
Co jest? Ej!
No kurna, no patrzcie!
Dobra, wyrąbane w to, czekaj.
Zamknijcie swój oddział i przestańcie rozwiązywać zagadki, bo...
Dobra.
Dawaj.
Chodź.
Nie leży tutaj.
Nie ma jej tam.
Chłopaki, no mówię wam, jest ślad, patrz! Igor 2 mi to pokazał.
Zamknijcie swój oddział i przestańcie rozwiązywać zagadki, bo inaczej prześladowanie się nie skończy.
No mówię ci, Igor 2 mi to pokazał. W sensie...
Igor 2 to napisał prędzej.
To jest tylko lalka, chłopaki, jakby... Ogarnijcie się. Stary, to jest pierwszy dowód w sprawie! Nie zabezpieczyliśmy go!
Dobra, masz rację, zareagowałem emocjonalnie. Daj go, stary. Daj.
Co ty robisz? Nie! Nie! Ernest! Cię? Kurwa!
Co jest? Stary, to nie jest normalne. Wiktor nigdy by się tak nie odezwał.
Tak.
Przecież on się tak nie zachowuje na co dzień.
Coś już mu ewidentnie bierze na psychę.
Dobra, zobaczmy, co zrobi.
Igor 2! Uff. Na szczęście nic się nie stało. Mi też się wydaje, że oni tego nie zrozumieją.
Ej, on go traktuje lepiej niż ciebie, Igor.
Tak, tak.
Skrywajmy pozory, a będzie dobrze, co? Dobra.
Pozory.
Zgrywajmy pozory, a będzie... Co? Stary, oni wszystko ukartowali.
Tak.
W sensie oni, może...
Wiktor i ta lalka.
Ej, a może ta lalka w ogóle tak naprawdę jest normalna, ale Wiktor się dogadał z tym prześladowcą. To jest też możliwe.
Myślisz?
Nie mam pojęcia, ale nie no, z drugiej strony przecież ona się teleportowała.
Ona się teleportowała.
I to nie raz. Nie raz się teleportowała.
Zobaczymy po prostu, gdzie nas to dalej zaprowadzi. No i tyle.
Mhm.
Trzeba z tym iść dalej.
Wiktor! Ty masz jakiś pomysł, co możemy zrobić?
No właśnie, wiesz, to tak myślę. Może go jakoś, nie wiem, podglądajmy go jakoś. Co on robi w ogóle, wiesz.
Że wykorzystajmy monitoring na Wiktora?
Tak. Będziemy go podglądać.
Okej, to może być dobry pomysł.
Po prostu dowiemy się, o co chodzi z tą lalką wtedy.
Dobra, to dawaj do mnie. Dobra, mamy ten monitoring. Zobaczmy, co tutaj się działo.
Dawaj, no.
Ty!
Okej, jest Wiktor.
Wiktor... Czemu?
Jaki szczęśliwy jest w ogóle.
On podskakuje i tańczy z Z tą lalką odwaliło mu. Co się dzieje w ogóle teraz, stary?
Gdzie przytulił w ogóle, co jest?
Głodny? Do kuchni.
Tak on.
Idą do kuchni? Dobra, czekaj, przełączmy na kuchnię.
Tak, dobra, jest.
Dobra, wbiega do kuchni, no.
Wodę nie chcę.
Co?
On gada w ogóle z tą lalką.
Skąd on wie, czego ta lalka chce? Czemu on chce mu dać papier toaletowy do jedzenia w ogóle? O, swój obiad mu odda!
Swój obiad, tak.
Nie, to jest patusiarnia jakaś.
Jak w ogóle cały czas po skokach idzie.
Mhm. Dobra, zobaczmy w takim razie kolejny kadr. Dobra.
Dobra, jest Wiktor, wleciał.
Okej, tutaj kiepsko nagrywa jakoś ten monitoring, ale w miarę widać, co on robi.
Zostawia obiad.
Będzie go karmił? Nie, no co jest?
Patrz, jednak nie chce tego obiadu. Patrz, jak on... Wiktor się wkurzył.
Wiktor się wkurzył, że on nie chce żarcia, co jest?
Tak.
Dobra, to jest mega dziwna akcja ogólnie.
Bierze tą lalkę. O, prawie obiad rzucił. O, dobra.
Zabrał go. Gdzie oni teraz idą?
I polecieli.
Co jest? Dobra, musimy poszukać kolejnego monitoringu, żeby zobaczyć, gdzie są w tym momencie, bo on mógł uciec gdziekolwiek. Okej, idzie i...
O, jest, okej. O, coś mu wypadło chyba? Tam...
Co jest? Co oni robią?
O, uderzył go!
Ej!
Patrz!
Oni się biją! Co jest? Ta lalka go napadła!
Tak! Gryzie go czy coś.
Jak to jest możliwe?
Ona... Na basen go wciągnęła, na basen go wciągnęła.
I weszli na basen.
Tak, dobra, idziemy?
Dobra, stary, bierzemy kamerę, musimy zobaczyć, o co z tym chodzi.
Dobra, idziemy, tak.
Wiktor! Oni weszli na basen?
Tak, na basen go wciągnęła.
Dobra. Wiktor! Nie ma ich!
Nic tu nie ma.
Stary, co jeżeli on jest pod tym?
Pod tym myślisz? Dobra.
Stary, co jeżeli ona go utopiła? Wiktor! O nie. Dobra, bierzemy to, stary, całe.
Chodź, chodź, ja tutaj patrzę. Nic na razie nie widać.
Wiktor, trzymaj się!
Nie ma go! Nie ma go, jest pusto.
Gdzie?
Nigdzie go nie ma. Ej, a może on w saunie jest tam? Tam w kotłowni.
Drzwi są zamknięte, faktycznie, jest to dosyć dziwne.
Dobra.
Wiktor?
Co jest? Jest tam.
To ta lalka. Nie ma Wiktora.
Patrz, kartkę ma, kartkę ma.
Twój kolega czeka związany na prześladowcę. Co to znaczy?
Związany.
Gdzie czeka związany? Wiktor! Gdzie on może być? Stary, czekaj, może gdzieś tutaj.
Dobra, dobra.
Wiktor, czekaj, gdzie on mógłby go zostawić i związanego na prześladowcę?
Może do furgonetki go będą pakować? Myślisz, że czeka pod domem?
Bez kitu, może ktoś stać na ulicy, stary. Może już być zapakowany serio do jakiejś fury, do bagażnika albo coś. Wiktor!
Jest! Jest Wiktor, patrz tam! Tam, leży pod ścianą.
Faktycznie.
Był gotowy do wywozu.
Wiktor!
Poćwiartowaliby go.
Wiktor! Wiktor!
Co jest grane?
Stary, ta lalka cię związała, no! Mówiłem, że jest zła.
Nie jest zła, stary, to nie ta lalka. Nie pamiętam, co się stało, stary.
Jak nie ta lalka? Szarpałeś się z nią, widzieliśmy na monitoringu.
Serio?
Tak.
Gdzie ona teraz jest?
W kotłowni.
W kotłowni?
Tak.
Dawaj ją szybko.
Dobra, chodź.
Wow. Nie tak szybko, stary, ja trochę jestem nieprzytomny.
Ej! Co jest? Patrz!
Zmieniło miejsce, zmieniło miejsce.
Mordo, ona była w innym miejscu.
Twój kolega cała Cała sala? Co to jest cała sala?
Taka nuta Fresh Beast Boys.
A.
Ale to nie jest to, twój kolega czeka związany na prześladowcę.
To było o mnie?
Tak!
Stary, dawaj tą lalkę na dwór, w tej chwili.
Musimy się jej pozbyć, stary.
W tej chwili.
Dobra, co z nią robimy? Wywalamy ją, co nie?
Jak wywalamy? Nie możemy jej wywalić, stary.
Co jest, Wiktor znowu?
Tak, znowu! Nie wywalamy jej.
Dawaj ją, dawaj ją.
Zostaw ją! Zostaw ją!
Ej!
Słyszałem to.
Co to był za dźwięk?
Słyszałem taki metalowy dźwięk jakiś. Stary, co to jest?
O kurna.
Co to jest? To było w tej lalce cały czas?
To jest nóż prześladowcy, stary, jak dla mnie.
O kurna, chłopaki, wywalamy to, nie? To z tym się nie robi już nic śmiesznego. No, myślałem, żeby to jakoś zabezpieczyć do naszej ewidencji dowodów zbrodni, ale stary, no, na tą chwilę kończymy z tym.
Dobra, ale trzeba coś sprawdzić. Masz, wywalamy tą lalkę.
No, wywalmy ją, stary, bez problemu.
Zadziałało.
Czyli to było przez to.
Co zadziałało?
To był ten nóż.
Co zadziałało?
No wywalenie noża ze środka.
Ale co zadziałało?
Ty nic nie pamiętasz?
Co?
Dobra, widzowie, wyjaśnimy resztę w kolejnym odcinku.
Co?
Zostawcie łapkę, subskrybujcie, to na tyle.
Tego nie pamiętam!
Na razie.